Cześć Dawid, bardzo miło mi Cię widzieć. Kolejna edycja Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni. W tamtym roku Johnny, w tym roku Jedna Dusza. Powiedz mi, czy film odniesie taki sam sukces?
To ja nie wiem tego, nie jestem prorokiem.
A jak wspominasz pracę na planie?
To była bardzo trudna i wymagająca praca, ponieważ konstrukcja tego scenariusza była otwarta, był zarys historii, którą mamy opowiedzieć, więc to, co tworzyliśmy z partnerami, było częścią improwizacji, więc też automatycznie trzeba było korzystać z jakichś swoich wspomnień, swoich przeżyć, bardziej inspirować się daną chwilą i emocjami, które się rodzą, niż było to stricte zaprojektowane pod jakiś rezultat.
Ty jesteś aktorem wszechstronnym i też często odniosę się teraz do twoich innych ról, bo często się też grasz w filmach, które odnoszą się do czasów PRL-owskich. Czy te czasy są ci w jakiś sposób bliskie?
Ja myślę, że ten film nie odnosi się do czasów PRL-owskich. To, że Śląsk tak wygląda w wielu jego fragmentach, to no, to jest po prostu właściwie no, smutne i trudne, że tak to zobaczyłaś. Oczywiście nie twierdzę, że to nie jest prawdą, bo tak jest, ale czasami będąc w tych miejscach na Śląsku odnosiłem takie wrażenie, że czas się zatrzymał i to nie było fajne doświadczenie.
Ogólnie bardzo podobały mi się twoje słowa na konferencji teraz po filmie, w których postawiłeś tak naprawdę na taką szczerość, odnosząc się też do tego, że byłeś 14 lat na terapii. Czy ty czujesz teraz jej skutki, które pomogły ci i dostosowywania się pod rolę oraz w życiu prywatnym?
To nie, to dzielenie się z terapią, ja patrzę na to bardzo konstruktywnie i bardzo racjonalnie, bo są to spotkania, które w sposób bardzo klarowny i jasny opisują mi to, co się aktualnie we mnie dzieje. Ja mam wtedy przestrzeń i czas na to, żeby się temu przyglądać i zawsze będę ludzi do tego namawiał, a zwłaszcza ludzi, którzy zajmują się tym zawodem, ponieważ niesie on jakieś tam następstwa, pułapki odnośnie nas samych, które są do rozwiązania. One są do rozwiązywania nie zrzucając tej odpowiedzialności na rodzinę, partnerów, rodziców i tak dalej, tylko one są do załatwiania przez nas, więc to jest jakby super okazja, oczywiście płatna, <laughs> żeby się temu przyglądać i ja myślę, że w ogóle przez to brakuje nam tych specjalistów w Polsce, no bo ponieważ ludzie zrozumieli, że Że dla nas samych, my sami powinniśmy być najważniejsi, powinniśmy się, żeby zmieniać jakąś rzeczywistość wokół nas, najpierw musimy zacząć od siebie samym. No więc dlatego teraz to wszystko ruszyło w dzisiejszych czasach. Brakuje specjalistów odnośnie psychiatrii dziecięcej, brakuje specjalistów odnośnie psychiatrii ogólnej, nie ma tych specjalistów w szpitalach, bo teraz jest za mało płacone i tak dalej, i tak dalej. No, liczmy, że wybory będą korzystne.
A kiedy jest ktoś w stanie zrozumieć, że faktycznie takiej terapii potrzebuje? Czy do tej decyzji się dojrzeje?
Czy do tej decyzji się dojrzeje? No to każdy musi sobie odpowiadać indywidualnie. Ja natomiast tak już jestem. Dla mnie jest to taka codzienność, która jest jakby fantastyczną okazją po prostu, żeby poznawać siebie, więc ja raczej nie zachęcam ludzi do korzystania w momentach krytycznych, tylko w momentach, kiedy ktoś czuje, że z jakichś powodów sobie nie radzi albo z jakichś powodów potrzebuje tej pomocy. To jest normalne, ale to nie musi być terapia, to może być przyjaciel. To jest cała historia księdza Jana Kaczkowskiego, który mówił o tym każdego dnia i w książkach. To jest ta bliskość, to jest przytulanie się, to jest otwieranie się na kogoś, nie banie się, radzenie sobie z lękami i tak dalej, i tak dalej. To, że czasami człowiek potrzebuje farmakologii, to jest już inny etap jakby wnikliwości w siebie, tak? Ale to, że człowiek potrzebuje drugiego człowieka, to jest codzienna, codzienna sprawa.
Dawid, ty też opowiadałeś o tym tutaj u nas na konferencji, że czasami trzeba też wiele oddać na to, żeby się wcielić w jakąś rolę i dzięki temu też się zdobywa pewne nagrody, pewne trofea. Czy ty też uważasz ze swojej perspektywy, że jeżeli ktoś naprawdę się wybija mocno, czasami może się poślizgnąć na swojej karierze?
I ja nie patrzę na to tak, że ktoś się na czymś może poślizgnąć, bo życie to nie jest ślizgawka, tylko jeżeli ktoś bierze całkowitą odpowiedzialność za to, kim jest, jakim chce być człowiekiem, w jakim kierunku idzie, to wcale nie znaczy to, że nie będzie doświadczał sytuacji trudnych, sytuacji czasami bolesnych, które w następstwie zdarzeń będą, i o tym jestem przekonany, będą prowadzić generalnie do dobrych konkluzji, więc wszystko zależy od tego, od mądrości, od rozwijania się i od chęci po prostu takiej bycia dobrym.
A co ty ze swojego życia codziennego czerpiesz do roli, aby się idealnie wcielić w daną postać?
Kiedy gram, to nic z życia codziennego, bo zostawiam je sobie jako taki bufor mojego bezpieczeństwa, kiedy wracam do domu. Natomiast kiedy, akurat w tym przypadku, kiedy grałem, korzystałem niewątpliwie z jakichś wspomnień, które albo przeżyłem, albo miałem zobrazowane dobrze w głowie.
Jeszcze tak na koniec podsumowując, chciałabym cię tylko zapytać, co ty w ogóle sądzisz o show-biznesie i o takich medialnych aferach i boomach otaczających ludzi, dzieci?
Nic.
Nie masz na to zdania.
Nie myślę o tym po prostu, nie zabiera mi to, nie zaprząta mi to myśli żadnych.
Okej, bardzo ci dziękuję. My ci życzymy dalszej kariery i powodzenia. Super film, tylko powiedz jeszcze naszym widzom, kiedy w kinie.
Kiedy w kinie? Kiedy w kinie? Jedna dusza? W październiku. <laughs> Ale którego? 24? 28? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobrze, my ci bardzo dziękujemy. W październiku zapraszamy do kin, koniecznie śledźcie. Dawid Ogrodnik. Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Dzięki.